Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. 11 pytań do mnie trafiło, czyli tag perfumowy, dzięki Anecie Kloczko. Dziękuję Ci serdecznie za oznaczenie i przechodzę od razu do odpowiedzi na to 11 pytań. Powiem Wam tutaj szczerze od razu, że jeśli ten tag do mnie trafił, to tylko rzuciłem okiem na te pytania. Nawet nie potrafiłem sobie gdzieś tak na szybko odpowiedzieć w głowie i postanowiłem, że nawet nie będę gdzieś wymyślał czegoś na siłę, gdzieś nie będę tego ustawiał przed nagraniem, tylko stwierdziłem, że właśnie podczas nagrywania tego materiału odpowiem to, co pierwsze mi przychodzi do głowy, żeby to było takie szczere, spontaniczne, od razu pierwsze ma jakieś skojarzenia, także myślę, że się uda, myślę, że będzie ciekawie. Także serdecznie zapraszam i przechodzę do listy pytań. Lista pytań to jest 11, tak, i będę sobie po kolei je teraz czytał i odpowiadał. Sam jestem ciekawy, co odpowiem na dane pytanie. Pierwsze pytanie. Które niszowe perfumy były Twoimi pierwszymi? No za dużo ich nie miałem, bo ja z reguły tak nie siedzę w niszy. Chyba, czy też na pewno Green Irish Tweed Creed. Tak, to były chyba moje pierwsze niszowe perfumy. Dużo o nich się naczytałem. Dużo takich komentarzy mnie zainspirowało do tego, żeby zakupić przede wszystkim odlewkę, tak, bo to była odlewka, to nie był flakon. No i zakupiłem i no spodobały mi się. Spodobały mi się na tyle, że są dla mnie po prostu bardzo dobre, ale nie aż tak, żebym kupował pełnowymiarowy flakon. Także ta próbka, czy też ten dekant kilka lat temu się skończył i jakoś, nie wiem, nawet nie powróciłem, żeby kupić kolejną próbkę, czy kolejny dekant. Po prostu były dobre, są dobre, ale jakoś no, może nie do końca w moim klimacie, ale pamiętam, że to był chyba jeden z moich pierwszych zapachów, jeśli chodzi o perfumy niszowe. Później na pewno był Creed Aventus, ale tutaj od razu podkreślę, że Green Irish Tweed na pewno bardziej mi się podoba od właśnie Aventusa. Tak. Drugie pytanie. Który najwięcej dla Ciebie znaczy? Który najwięcej dla Ciebie znaczy? No, troszeczkę tego jest. Czyli pewnie tu będzie jakieś takie sentymentalne.
No to pewnie będzie Chanel Allure Homme Sport. Tak, jeśli chodzi takie o najwięcej dla Ciebie, które najwięcej dla Ciebie znaczy, no czyli wydaje mi się, że to będzie taki no właśnie sentymentalny, który kojarzy się ze wspomnieniami, który zawsze gdzieś jest w kolekcji i postawiam tutaj od razu właśnie na Chanel Allure Homme Sport. Trzecie pytanie. Najbardziej ekscytujący zapach Twojej kolekcji? Na chwilę obecną to na pewno jest Baccarat Rouge 540. Tak, bo poznałem je niedawno i no, są dla mnie bajeczne. Także MFK Baccarat Rouge 540, jeśli chodzi o ekscytujący zapach w mojej kolekcji. Najbardziej ekscytujący zapach w mojej kolekcji. Czwarte pytanie. Zapach w Twojej kolekcji, którego najbardziej nie lubisz? No chyba nie mam takiego. Bo od razu bym gdzieś to sobie skojarzył, a nie chcę czegoś wymyślać na siłę. Nie, nie mam takiego jakiegoś, którego najbardziej nie lubię, tym bardziej w kolekcji. No może jakby to nie było tutaj sformułowane pytanie o kolekcję, no to może by było łatwiej mi odpowiedzieć, ale raczej kolekcję mam w taki sposób ułożony, że czy też zbudowaną, że raczej mam wszystko to, co naprawdę podoba mi się czasami mniej, a czasami bardziej, ale no używam wszystkiego gdzieś po trochu, także raczej nie przetrzymuję tego, co nie podoba mi się w mojej kolekcji. Miałem kiedyś, ale to sprzedałem. Parę lat ładnych miałem te perfumy. Raz tylko w życiu ich użyłem i stwierdziłem, nie, to nie jest dla mnie, to jest Ted Lapidus Pour Homme. Tak, no to pamiętam, że no nie moje klimaty. No ale tego już nie mam. O. Ale jakby ktoś faktycznie był dociekliwy, no to miałem w kolekcji i najbardziej nie lubiłem właśnie Ted Lapidus Pour Homme. Dobrze. Piąte pytanie. Najlepsze perfumy do snu. Nie mam też. Nie mam takich perfum, raczej nie używam perfum do snu, raczej gdzieś sobie testuję, czy też ponawiam testy danych perfum, które zakupiłem i sobie sprawdzam właśnie, jak one się zachowują, powiedzmy po kąpieli, czy też w okresie właśnie wieczoru. Także nie mam jakichś najlepszych perfum do snu, bo raczej nie używam, a jak używam, to tylko gdzieś no, nadgarstek, czy w ramach jakiegoś testu, żeby coś o czymś sobie przypomnieć, czy jeszcze bardziej to rozszyfrować i poznać. Także tutaj nie mam ulubionych perfum do snu. Szóste pytanie. Najlepszy nowy zakup. No tak, czyli tutaj się powtórzę. Baccarat Rouge 540. Tak.
Siódme pytanie. Najczęściej zakładane perfumy. No, nie mam takich perfum, które najczęściej zakładam, bo najczęściej mogę zakładać je w danym, powiedzmy, tygodniu przez, nie wiem, 5-7 dni, ale później to już zmieniam gdzieś i przez kolejne 3 dni już jest inny zapach, czy tam, nie wiem, 5 dni, także ja nie mam takiego jednego, jedynego, który najczęściej zakładam. No ale tak ogólnie nawiązując, no to chyba najczęściej no to są Bleu de Chanel, Chanel Allure Sport. Raczej takie bezpieczne, takie uniwersalne, nienachalne zapachy. Także no myślę, że tutaj głównie gdzieś Chanel Allure Sport, jeśli chodzi teraz o wiosnę czy lato, czy też Bleu de Chanel, bo są dla mnie no przepiękne i bardzo uniwersalne i świetnie mi leżą na mnie, pasują do mojego nosa. Także no nic dodać, nic ująć. Jeśli chodzi o takie najczęściej, to chyba gdzieś właśnie Chanel Blue, Allure Sport. Później gdzieś, no ale tutaj już nie mogę powiedzieć, że najczęściej, no bo to też musi być dzień na takie zapachy. Także no nie wiem sam, ale te dwa na pewno najczęściej gdzieś wpadają w moją rękę i ja aplikuję. Nie będę gdzieś na siłę coś wymyślał, ale jeszcze powiem tak, ostatnio no przez naprawdę 2 miesiące bardzo często używałem, no na pewno z 2 razy w tygodniu były używane Bleu de Chanel Parfum, czyli ta ostatnia odsłona z 2018 roku. Tak, też są świetne, także leżą mi i no, dosyć często też sięgałem po nie, czy też nadal sięgam. Ale czy najczęściej, to nie mogę tego tutaj podkreślić. Ósme pytanie. Perfumy w Twojej kolekcji, które dostałem najwięcej komplementów. Nie mam też takich perfum, żebym, nie wiem, mógł powiedzieć, że za nie najwięcej dostałem komplementów, no bo to jest różnie. Ja z reguły mało dostaję komplementy za dane perfumy, które mam na sobie. Także no czasami dostałem za właśnie Chanel Allure Sport. Często dostałem kiedyś, chociaż teraz już naprawdę dawno ich nie używałem, za Emporio Armaniego Diamonds. Czy za coś jeszcze? Nie. Za Dior Homme Intense też pamiętam, dostawałem kiedyś, ale już nie mam. Mam tylko próbkę. Za właśnie Dior Homme Intense, tak. No za to też dostałem kilka komplementów, pamiętam. Dobrze. Dziewiąte pytanie. Najbardziej zaskakujące perfumy w Twojej kolekcji?
Najbardziej zaskakujące perfumy w Twojej kolekcji. Tylko nie wiem, pod jakim właśnie kątem zaskakujące. No nie wiem. No nie potrafię tak odpowiedzieć na to pytanie szybko, bo nie wiem właśnie pod jakim kątem zaskakujące. No tak jak powiedziałem na początku, no nie przygotowywałem się do tego, bo chciałem tak no to zrobić w formie takiej no bez zastanowienia raczej przed nagraniem, a chciałem to właśnie wprowadzić takie to lekkie zastanowienie właśnie podczas materiału kręcenia, także no samo to pytanie mnie zaskoczyło. <laughs> Także no nie wiem, zaskakujące. No na pewno w tym takim pozytywnym tutaj jest kontekście to ujęte. No chyba, no nie wiem, no pierwsze co mi przychodzi do głowy to Baccarat Rouge znowu. Także no postawię na to, nie chcę przedłużać, bo Baccarat Rouge no jest naprawdę zaskakujący. Przede wszystkim zaskakuje mnie to, że projekcja tych perfum jest dla mnie tak jakaś, nie wiem, dziwna, ale w dobrym znaczeniu dziwna, że no to mnie zaskakuje, jeśli chodzi tutaj o projekcję. Także ja mam wrażenie, tak jak już mówiłem właśnie na mojej recenzji właśnie Baccarat Rouge, że ta projekcja, ja mam wrażenie przede wszystkim jest taka, że jak obojętnie czego gdzieś dotknę, jakiegoś przedmiotu, to mam wrażenie, że ten przedmiot już pachnie tymi perfumami. No takie gdzieś mam, nie wiem, skojarzenia właśnie co do projekcji Baccarat Rouge 540 Eau de Parfum. Także no chyba tutaj Baccarat właśnie. Dobrze, dziesiąte pytanie. Absolutny ulubieniec na cały czas. No to też będę się powtarzał, no bo to są takie skonstruowane pytania na takie, wiecie, no w formie ten jeden jedyny, czy ten najlepszy, o, czy też te, które się nienawidzi. Absolutny ulubieniec na cały czas, no to chyba postawię tutaj na dwa. Bleu de Chanel Parfum lub woda toaletowa, no to czyli trzy będzie, o. I Chanel Allure Homme Sport, tak. Jeżeli chodzi właśnie o absolutnego ulubieńca. 11. pytanie. 11, czyli ostatnie. Który zapach najbardziej oszczędzasz? No ja z reguły wszystkie oszczędzam zapachy.
Nie ma u mnie czegoś takiego jak gdzieś zlewanie się perfumami, żeby stosować je, nie wiem, po 3 razy w ciągu dnia, przy czym przy tym jednym razie spsikuje się, nie wiem, 6-7 razy gdzieś dookoła szyi. Nie. U mnie jest zawsze maks 2-3 strzały, jeśli chodzi o aplikację. No i tak tego się trzymię praktycznie od zawsze. Ja nie lubię gdzieś na kilometry, żeby mnie ktoś wyczuwał. Wolę dyskretne perfumy. Wolę tak właśnie gdzieś z elegancją pachnieć, z gracją, a nie nachalnie. Dlatego też między innymi unikam tych wszystkich takich słodkości, tych killerów, jeśli chodzi oczywiście o projekcję. I raczej wszystkie oszczędzam, bo one mi jakoś nie ubywają z flakonów, także no tutaj ogólnie <laughs> odpowiem, wszystkie oszczędzam, bo to jest drogi zakup, to są cenne rzeczy i nie wyobrażam sobie wypsikać flaszki, flakonu perfum, nie wiem, 100 ml w przeciągu, nie wiem, 3 miesięcy. No nie, nie potrafię takich rzeczy robić. Także oszczędzam wszystkie. Szanuję, przechowuję dobrze i no jakoś nie wiem. Czasami lubię sobie popatrzeć na te perfumy, powąchać z atomizera, niż faktycznie ich gdzieś globalnie używać. No nie no, teraz z przymrużeniem oka oczywiście, ale nie, no jakoś nie jestem maniakiem zlewania się perfumami. Dobrze, no to dziękuję serdecznie jeszcze raz, Aneto, za otagowanie mnie. A kanały, które nominuję do właśnie tagu 11 pytań, to będą Elżbieta. Podlinkuję oczywiście tutaj pod moim kanałem, pod tym filmem. Elżbieta i 80fragranza. Także czekam serdecznie na odpowiedzi, na materiały. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję oczywiście za nominację. Myślę, że jakoś wybrnąłem z tego, że jakoś, no nie wiem, w takiej formie to udało mi się zrobić, że to było w ramach właśnie spontanicznych odpowiedzi, czy też bardzo szczerych. Mam taką nadzieję. <laughs> Nikogo nie kłamałem. I tak, dziękuję serdecznie. Zapraszam oczywiście na Instagram, Świat Perfum Arka, na Patronite o tej samej nazwie, do subskrypcji kanału i widzimy się przy kolejnym pachnącym materiale. Pozdrawiam, cześć.